Płatności mobilne, metody i rodzaje płatności. Choć jeszcze niedawno zachwycaliśmy się możliwościami płatności bezgotówkowych za pomocą kart zbliżeniowych, technologia poszła jeszcze dalej. Dziś coraz częściej do realizacji transakcji wykorzystywane są płatności mobilne, które nie wymagają fizycznego posiadania w danym momencie karty debetowej czy kredytowej. Aplikacje mobilne. W dzisiejszych czasach smartfony towarzyszą nam na każdym kroku, nie są już rozwiązaniem dostępnym jedynie dla grupy lepiej sytuowanych osób. Praktycznie każdy może pozwolić sobie na smartfona, a co za tym idzie na zainstalowanie szeregu aplikacji, które przydadzą się w codziennym funkcjonowaniu. Dzięki aplikacjom możemy o wiele wygodniej obsługiwać nie tylko konta bankowe, ale również pocztę elektroniczną, zakupy, płatności rachunków, kontakt z urzędami i wiele innych kwestii, które kiedyś trzeba było załatwiać osobiście. Wśród różnych możliwości oferowanych nam przez aplikacje dostępne na telefon, ale też tablet czy smartwatch, coraz większym zainteresowaniem cieszą się płatności mobilne. Zachwycają się nimi przede wszystkim młode osoby, które chętnie korzystają ze wszelkich nowinek technologicznych. Zobacz, jak działa Revolut. Czym są płatności mobilne? Płatności mobilne to po prostu wszystkie płatności bezgotówkowe, które wykonujemy przy użyciu urządzeń mobilnych, głównie smartfonów, ale możliwe są również płatności za pomocą tabletów i smartwatchów. Działają one dzięki użyciu specjalnych systemów NFC i HCE. Moduły tych systemów są wbudowane w urządzenia mobilne i zapewniają szybkie przesyłanie środków z naszego konta bankowego na inne, płatności w sklepie czy wypłatę gotówki w bankomacie bez konieczności fizycznego używania. Metody i rodzaje płatności mobilnych. Metod płatności mobilnych jest całkiem sporo, można więc wybrać takie, które będą dla nas najbardziej wygodne, a jednocześnie będą współpracowały z naszymi urządzeniami. Wśród podstawowych metod płatności mobilnych warto wymienić m.in. Google Pay, Apple Pay, Garmin Pay czy Fitbit Pad. Apple Pay jest przeznaczony dla użytkowników urządzeń z systemem iOS, czyli iPhone'ów, Apple Watchów czy iPadów. Google Pay natomiast używany jest na urządzeniach z systemem Android. Płatności mobilne mogą być zarówno zdalne, jak i zbliżeniowe. Zdalne to wszystkie opłaty, które wykonujemy za pomocą SMS-ów czy internetu. Zbliżeniowe natomiast to te, które działają na zasadzie karty zbliżeniowej. Wystarczy zbliżyć smartfon czy smartwatch do terminala płatniczego, aby zapłacić w sklepie czy dokonać płatności za każdą inną usługę, za którą płacimy zwykle kartą. Mówiąc o płatnościach mobilnych, nie można również zapomnieć o Bliku, czyli systemie płatności, który jest obecnie zintegrowany z aplikacjami większości banków. Za pomocą Blika można wypłacić środki z bankomatu bez posiadania karty debetowej, zrobić szybki przelew, zapłacić za zakupy czy jakiekolwiek usługi. Wystarczy posiadać telefon z aplikacją naszego banku, która generuje sześciocyfrowy kod, ważny przez 2 minuty. Płatności Blikiem są szybkie, proste i bezpieczne.
Warto więc z nich korzystać, jeśli zależy nam na czasie i nie chcemy nosić przy sobie ani gotówki, ani portfela z kartami do bankomatu. Dlaczego warto korzystać z płatności mobilnych? Płatności mobilne to przede wszystkim ogromna wygoda podczas dokonywania różnego rodzaju transakcji. Posiadając smartfon czy smartwatch, możemy zapłacić za zakupy czy zrealizować każdą inną płatność bez posiadania przy sobie gotówki ani nawet karty debetowej. Transakcje realizowane są szybko i sprawnie, a przy tym w sposób bezpieczny. Bezpieczeństwo środków to kolejna zaleta, dzięki której warto korzystać z płatności mobilnych. Gotówkę z portfelem można dosyć łatwo ukraść lub zgubić, podobnie jest w przypadku kart debetowych czy kredytowych. Zegarek, który mamy na ręku, czy telefon, z którym się nie rozstajemy, jest sporym zabezpieczeniem dla naszych środków. Szczególnie gdy weźmiemy pod uwagę, że twórcy aplikacji przeznaczonych do płatności mobilnych stale je rozwijają i wzbogacają o dodatkowe zabezpieczenia.